Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Jak widać, sceneria zupełnie inna. To nie jest zdecydowanie moja pracownia. Dzisiaj coś innego, dzisiaj wyjazd, także nie zobaczycie mojej pracowni. Sam jej nie zobaczę przez kilka dni, a dokładnie przez dni 4. Zaczynamy montaż schodów. Jesteśmy w Łebie, piękna pogoda. Wiem, że w tym momencie w Krakowie pada śnieg. U nas, jak widzicie, słonko, dość ciepło, może troszeczkę wieje, ale to nic, bo to jest jedyny mój wypad nad morze, pomimo że plaża oddalona jest od hotelu mniej więcej o 100 metrów. Nie będzie czasu, żeby tutaj wracać z tego względu, że mamy kilka dni, musimy zrobić bardzo, bardzo dużo schodów, dokładnie 374 schody. Planuję, że sam montaż będzie trwał 3 dni, ewentualnie jeden dzień na poprawki, więc tak naprawdę jest co robić. Nie ma czasu na odpoczynek, więc cóż, zapraszam Was do krótkiej relacji, jak to wszystko będzie wyglądało. 50 paczek wniesione. Jeszcze drugie tyle.
Tak, zrób mi zdjęcie.
Nie ma lekko.
Nie ma lekko. To dopiero początek.
Będą schody. Już są schody. I na drugie piętro. Ogólnie sam montaż, mam nadzieję, że nie będzie nadzbyt skomplikowany z tego względu, że to jest tylko i wyłącznie przyklejanie przygotowanych już wcześniej trepów bezpośrednio do betonu, który już miał być przygotowany przez kogoś. My mamy tylko i wyłącznie układać właśnie na tym betonie schody. Ale zanim zaczniemy układać, przyklejać nasze schody, musimy je wnieść. Piętro jest drugie. Przeliczając z całego materiału, łącznie z narzędziami, jest około 2 ton i trzeba je dość szybko wnieść. Nie będzie lekko. Windy jeszcze nie ma, winda jest nieuruchomiona, więc wszystko trzeba niestety wnosić ręcznie, ale nie ma co narzekać. To też jest praca, ktoś musi ją zrobić, a że my jesteśmy akurat na miejscu, to musimy my to zrobić.
Po ciężkiej pracy relaksik w saunie. To jest życie.
Wziąłem, będziesz mi wysyłał.
Dobrze. A po pracy do sauny.
To poczekaj chwilę.
Na montażu jesteśmy w trzy osoby, każdy ma swoje zadanie. Jedna osoba oczyszcza schody oraz je gruntuje, druga osoba przygotowuje trepy już do przyklejenia. Same trepy były przygotowane z delikatnym zapasem, tam beton ma około 130 cm szerokości. My mieliśmy trepy przygotowane na 135, 140. W tym momencie trzeba je już dociąć tylko i wyłącznie z długości. Ale żeby nie było tak łatwo, oczywiście nie ma idealnych kątów prostych, zawsze ten tynk delikatnie ucieka w jedną, w drugą stronę, więc tutaj każdy trep trzeba indywidualnie docinać, mierząc kąt, docinając na ukośnicy. Nie ma lekko, ale trzeba to zrobić naprawdę porządnie. O ile, jak wiecie, zawsze chwalę sobie narzędzia akumulatorowe, to tak jeśli chodzi o ukośnicę, no fajne, ale czy takie naprawdę potrzebne? I tutaj okazało się podczas tego montażu, że naprawdę potrzebne i to jest super sprawa. Może rzecz kuriozalna, ale hotel, który ma być już niedługo otwarty, jest niby prąd, ale w gniazdkach nie ma, odległości bardzo duże i tak naprawdę ciągnąć ten przedłużać niewygodnie strasznie, a tutaj ukośnica na baterię, odkurzacz na baterię, wkrętarka na baterię, wyżynarka na baterię, frezarka na baterię. Tak naprawdę w ogóle nie potrzebujemy dostępu do prądu, a jesteśmy w stanie zrobić olbrzymi montaż. Jesteśmy mobilni, pracujemy szybciej. Trudność tego montażu nie polegała na skomplikowanej pracy. Nie było skomplikowane, biorąc pod uwagę, że wszystko mieliśmy bardzo dobrze policzone, domierzone, ilości się zgadzały, więc cała nasza praca musiała się skupić na tym, żeby poprzenosić te elementy z pokoju do pokoju po bardzo długich korytarzach, a następnie na spokojnie to jeszcze domierzyć, dociąć, dopracować i przykleić. Tutaj sama organizacja była bardzo dobra. Rozplanowaliśmy sobie całą pracę tak, żeby wszystko było w odpowiednim czasie zrobione i tak też było. Nie mieliśmy żadnych potyczek, więc można uznać, że montaż był dobrze przygotowany oraz dobrze zrobiony. Sam inwestor jest zadowolony i to jest najważniejsze.
Tempo bardzo duże, jak zawsze zresztą u nas bardzo duże tempo, ale myślę, że się opłacało. Cały montaż zrobiliśmy raptem w kilka dni, pomimo że to jest 374 schody, a nie jakieś tam marne 17 czy maksymalnie 18, jakie macie u siebie w domu, w domkach jednorodzinnych, które najczęściej robimy. Tutaj ta ilość była powalająca. Sam nie wierzyłem, że można w takim krótkim czasie zrobić tyle schodów, ale się udało i to jest najważniejsze. A teraz można wracać do domu i można zabrać się za kolejne realizacje.
<laughs> I po jajach. Dobra, trzymaj ten aparat.